Dzień dobry, nazywam się Ola Sokołowska. Chciałam wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na zajęcia z flamenco, na których przeniesiemy się na samo południe Hiszpanii, do gorącej krainy Andaluzji. Będzie nam towarzyszyć mnóstwo pięknej muzyki, której nie sposób usłyszeć w polskim radiu. Będziemy dużo tupać, oswajać się z różnymi rytmami, od najprostszych aż po bardzo skomplikowane. Będziemy próbować walczyć ze swoim ciałem i próbować je sobie podporządkować i czeka nas bardzo, bardzo dużo radości. Mam taką nadzieję i do zobaczenia.